Szanowni Państwo, w związku z tym, że włączyłem się do publicznej debaty w temacie mody na więzienne i przestępcze zasady, lansowanie przez niektóre postacie związane ze światem sportów walki, nie mogę przejść obojętnie wobec kilku bulwersujących wydarzeń, jakie miały miejsce w ostatnich dniach. Jak już wiadomo, niebawem w oktagonie zadebiutuje najsłynniejszy w historii polskiej przestępczości świadek koronny o pseudonimie Masa. Oficjalnie potwierdzam, że nawiązałem współpracę z Federacją Epic M M A, patronującej najbliższej gali, dzięki czemu być może poznam od kuchni interesujące mnie aspekty dotyczące organizacji tego typu przedsięwzięć. A nowe doświadczenie postaram się wykorzystać w doskonaleniu warsztatu w dziedzinie dziennikarstwa sportowego, sprawdzając przy okazji, jak w nowych realiach odnajdzie się cała moja ekipa. Jest dla mnie oczywiste, że realizacja wspomnianego planu wiąże się z ryzykiem zmierzenia się z internetowym hejtem, jaki przyniosą internetowe komentarze, poczynając od merytorycznie uzasadnionej krytyki, a kończąc na przysłowiowym wiadrze pomyj, niepodpartym żadnymi argumentami. Cóż, zarówno ja, jak i Masa jesteśmy w szczególny sposób skazani na dożywotnie dźwiganie brzemienia naszej przeszłości. Wielu recenzentów, hejterów nie odróżnia w tym względzie czasu przeszłego od teraźniejszego. Niektórym umknął fakt nieistnienia już tak zwanej Grupy Pruszkowskiej już od niemal ćwierćwiecza, jak również mojej subordynacji wobec byłego pruszkowskiego gangstera Masy. Oświadczam zatem po raz pięćdziesiąty, że nie działam już w strukturach mafii pruszkowskiej, a Jarek nie wydaje mi poleceń. Z drugiej strony, cytując Gombrowicza, raz przyprawionej gęby nie da się nigdy do końca odkleić, więc z konieczności od lat biorę ten hejt na klatę. W naszym społeczeństwie funkcjonuje ogromna ilość tak zwanych dużych i małych świadków koronnych. Jednak nie są to osoby formatu Jarka Masy, którego aktywność w przestrzeni publicznej wyjątkowo bulwersuje, zwłaszcza jego oponentów, wśród których paradoksalnie znajdują się także świadkowie koronni, a ten aspekt ma wręcz potencjał na poważną socjologiczną rozprawę.
Krytycy Masy wywołują więc w przestrzeni medialnej często nie do końca kontrolowane emocje. Ale do sedna. Nie wdając się w dalsze rozważania na temat postrzegania przez autorów internetowego hejtu postaci Masy, uważam za kompletnie irracjonalny atak, jaki został przypuszczony na Damiana Fidale, jego pierwszego trenera, za to, że podjął się przygotowania Jarka do wymienionej wyżej konfrontacji w oktagonie. Miałem okazję poznać Damiana osobiście i stwierdzam zdecydowanie, że jest on niespotykanym pasjonatem sportów walki. Najchętniej w ogóle nie wychodziłby z sali treningowej. Jednym z najbardziej utalentowanych i utytułowanych zawodników, prywatnie wprost rewelacyjnym gościem. A jednocześnie uosobieniem taktu i wysokiej kultury osobistej, odwrotnością agresji i skłonności do megalomanii. Nie zauważyłem w jego sposobie bycia nawet cienia gwiazdorzenia, cechy dość typowej dla większości przedstawicieli tej dyscypliny sportu, mimo że dorobek wielu jest nieporównanie skromniejszy w porównaniu z osiągnięciami Damiana. Damian jest przede wszystkim sportowcem z krwi i kości, który sumiennie zapracował na posiadane pasy, tytuły i wyróżnienia. Rywalizował na międzynarodowych arenach w takich stylach jak judo, aikido, brazylijskie jiu-jitsu oraz Keysi, staczając dziesiątki walk także poza granicami kraju. Wracał do Polski z medalami imprez rangi mistrzowskiej między innymi z Włoch, Szwajcarii, Szwecji i Holandii. Zawsze zachowuje szacunek do drugiego człowieka, ceniąc przede wszystkim ciężką pracę i determinację do osiągania celów. Damian jest zatem w mojej opinii uosobieniem kultury sportu. Jest też skłonny do największych poświęceń, gdy w grę wchodzi zdrowie i życie innych. Nie wszyscy wiedzą, ale od blisko dwudziestu lat łączy treningi z obowiązkami ratownika medycznego w Państwowym Pogotowiu Ratunkowym. Wielokrotnie był świadkiem cierpienia i ludzkich tragedii. Być może fakt ten wpłynął w stopniu decydującym na poczucie pokory i szacunku dla każdego istnienia. Na co dzień chętnie angażuje się w różne akcje społeczne, pomaga zwierzętom, bierze również udział w lokalnych inicjatywach, zwłaszcza w swoim ukochanym, rodzinnym Piotrkowie Trybunalskim, o którym mógłby opowiadać godzinami. Jak już napisałem, Damian podjął się misji przygotowania Jarka Masy do najbliższej walki. Po ujawnieniu tej okoliczności w wywiadzie udzielonym na moim kanale platformy YouTube posypały się na niego prawdziwe gromy. Ze smutkiem przyznaję, że postawa niektórych pozwoliła mu na przekonanie się, kto jest prawdziwym, a kto fałszywym przyjacielem.
Równocześnie mierzy się z niesprawiedliwymi, krytycznymi uwagami ze strony środowiska medycznego. Niektórzy z komentujących sugerują wręcz, że powinien zostać pozbawiony wszystkich pasów. Tak jakby Damian nie miał prawa do własnych wyborów. Ale na szczęście Damian jest twardy. Przyjął w życiu wiele uderzeń, nie tylko tych fizycznych. Liczył się z hejtem. Jednakże w nocy z szesnastego na siedemnastego maja została przekroczona granica ludzkiej podłości i obrzydliwości. Uliczni rynsztokowi gieroje nabazgrolili bohatersko na ścianie jednego z łódzkich budynków obraźliwy, prymitywny, knajacki napis z premedytacją na ścianie obiektu, w którym Damian pełni dyżury pracując w ochronie dyskoteki. Mur przyozdobiono inwektywami dotyczącymi wymienionego z nazwiska Damiana i znienawidzonego przez miejscowych prymitywnych półanalfabetów masy. Moi drodzy, jeżeli w pewnym momencie nie powiemy stanowczego stop, to co jeszcze może się wydarzyć? Czy nie czas już przerwać pozbawione jakiejkolwiek podstawy intelektualnej artykulacje używane pod adresem innych przez sportowych gierojów, typu to coś, to nie człowiek, proszę tego czegoś nie nazywać człowiekiem. Czy nie dążymy przypadkiem do realizacji kolejnego scenariusza wydarzeń, jakie kilka dni temu miały miejsce na Słowacji? Jak już wspomniałem, zarówno ja, jak i Masa liczymy się z dożywotnim hejtem, ale nie mieści się w głowie, jak podłym, nikczemnym i zidiociałym trzeba być, ażeby bez uzasadnionego logicznie powodu obrażać sportowca z krwi i kości, a przy tym porządnego człowieka. Z racji pozycji Damiana w świecie brazylijskiego jiu-jitsu uważam, że opisana wyżej sprawa powinna mieć wymiar międzynarodowy. Apeluję zatem do całej społeczności sportowej, aby pomogła mi raz na zawsze usunąć patologiczne postawy ze świata uczciwej rywalizacji, która ma być przede wszystkim szlachetna. Wartości, na które tak wielu chętnie się powołuje, nie mogą stać się jedynie pustymi sloganami. Zwracam się teraz do kozaków ze sprayami w łapach. Wara wam od uczciwego, ciężko pracującego człowieka. Każdy duży i mały świadek koronny ma prawo do funkcjonowania w społeczeństwie, czy się wam to podoba, czy nie. Żyjemy w cywilizowanym kraju, a nie w dziczy z czasów panowania troglodytów. Koronny, tak jak każdy inny człowiek, ma prawo do normalnego życia, bycia z rodziną, pracowania, kupowania, korzystania z usług i płacenia.
Idąc waszym tokiem rozumowania w oparciu o wybazgrolone przez was na murze kretyństwa, jako sześćdziesiątki powinni być traktowani wszyscy, z którymi dany świadek koronny utrzymuje jakiekolwiek relacje. I fryzjer, i kelner, i kasjerka w sklepie, i taksówkarz, i pracownik wulkanizacji zmieniający opony w aucie. Bo przecież się z nim, jakby na to nie patrzeć, waflowali. Zastanawiam się, czy zdaniem niektórych moich adwersarzy frajerami nie są też z automatu wszystkie osoby współpracujące z moim czasopismem. Lektor, grafik, montażyści, redaktorzy tekstów i tak dalej. Na koniec zapytam wszelkiej maści bohaterów poszczekujących z fejkowych kont lub trzymających w upapranej łapie puszkę sprayu. Czy chcielibyście przeczytać na murze własne nazwisko opatrzone wulgarnymi epitetami i innymi ozdobnikami tynkarskiej gównianej literatury? I żeby takie obrazki zobaczyli członkowie waszych rodzin, przyjaciele i znajomi? Pytanie retoryczne, prawda? Ale bądź spokojny, kozaku z puszką sprayu. Damian, jak będzie trzeba, zawsze przyjedzie na czas i będzie ratował i ciebie, i twoich bliskich. Tak jak zrobił to już setki razy, walcząc w ostateczności także o przywilej godnego pochówku dla ofiary, której życia nie udało się ocalić. Przyjedzie ci pomóc, niezależnie od tego, czy jesteś gitem, festem, frajerem, czy dałeś na papier, czy też nie. I bez względu na to, której drużyny nosisz szalik i na kogo zagłosowałeś w ostatnich wyborach, bo w pierwszej kolejności jesteś dla niego człowiekiem. Nie martw się, bo to nie ty będziesz wyciągał kogoś tonącego w nieczystościach. Nie ty będziesz czołgał się po asfalcie, aby wydobyć zmasakrowane ciało zakleszczone pod kołami ciężarówki. Ty tylko przyleziesz w nocy ze sprayem w paluchach i w naciągniętym na ryj kapturze i nabazgrolisz jakieś nowe gówno na ścianie. Bo tylko tyle umiesz i tylko na to cię stać. Albo usiądziesz z piwem nad klawiaturą, zalogowany na fikcyjnym koncie. Kochani, pomóżcie zatrzymać to szaleństwo.
Bandycka Ochota, Dezetika i Grzegorz Mięśniak. Zapraszamy. Grzesiek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bandycka Ochota, złote czasy nietykalni. To nasze ulice, Pruszków ludzie niesprzedajni. Normalni, nie sądzę, troszeczkę pojebani. To królowie życia, z rycia z wolnością na szali. To panowie brania, zarabiania z nerwami ze stali. Chociaż zmiana w bani, to opowiem wam jak było. Wtedy się żyło chwilą, dobre numery się waliło. Mięśniak, Czerwus, Orzeł byli tą prawdziwą siłą, mogiłą dla ludzi, którzy chcieli nas dojeżdżać. Przyjeżdżali, dojeżdżani, odjeżdżali w przepaść. Wzniecam prologiem te ulice opowieści, Ochota i Pruszków, bandyckie pieśni. To jest prawdy przekaz, niekłamliwe treści. Ty słuchaj i weź to do swego mózgu. Lata dziewięćdziesiąte, Ochota i Pruszków. Ja jestem gitem i daję tobie prawdę. Z długoletnim stażem puchy historii nie kradnę. Żeby było jasne, ważne, robię to z mięśniakiem, moim dobrym ziomkiem i dobrym dzieciakiem. Tymczasem się żegnam, czekajcie na następne moje wersy, teksty prawdy, wtedy bańka pęknie. Mógłbym tak cały czas napierdalać, lecieć, nawijać i robić hałas. Mógłbym tak cały czas napierdalać, kleić, nawijać i robić hałas. Następna nuta to będzie zamach w ramach projektu Bandyckie Czasy. Ochota i Pruszków, newsy bez prasy, prawdę, kompasy bez kropli kłamstwa, chamstwa, żenady, przesady i szajstwa. Po prostu bez ugarstwa. Zapraszamy państwa. Yo.
Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa.